Ja ty nawet na worek na spermę się nie nadajesz.
No ona przychodzi sama siebie, kurwa. Nie wiem, czy ktoś ją ogląda, ja moim zdaniem nie zasługuje na widza.
Imo, ona jest bardzo, bardzo atencyjna. To jest taka rasa.
Ja tak mówiłem? O kim ja tak mówiłem?
Ale kurwi starym kurwiskiem.
Za dużo jest podniecania się. Ale to ja już wiem, co będę chciała w takim razie.
No kurwa, co to jest za kadr jakiś? No czy na moim I R L widzieliście taki kadr z dupy?
Ej, skąd to masz?
No co?
Co to jest, kurwa?
A? Chciałeś takie coś kiedyś, człowieku?
Kradnie.
<laughs> Wiesz, jak to będzie chodzić teraz? Meczu nie przegramy.
To fajnie ten jungle, welcome to the jungle.
O to chodzi.
Niemożliwe.
Mateusz, co ty mi wysłałeś na Facebooku, co to jest? Bo to jest, widzę, że jakaś wiadomość głosowa. Co to? Jesteś Pago?
Ja nie
Ja jestem, jak chcesz.
Co, lecimy z tym?
Ale na przykład
Lecimy, no.
Możecie szukać.
Sound muted.
O.
Też dwa lewe szyby i raz kurnika.
No to
To ja kupię drugi zestaw i daję smoka przed.
Heaven. Tak.
I zostanę sobie w tych drzwiach.
Z kurnika jedź.
Wszyscy kurnikiem jak coś. Smokuję wam maina.
Ja od razu do prawej skaczę.
Ja od banana zamknę.
Mogli wejść mida, nie widziałem.
Jeden leży.
Jeden był domek B.
Dawaj, dawaj. Za pakami dwóch, za pakami dwóch.
Z, nie, za pakami i Delpan. Za pakami Delpan.
To i under.
No to se pojechałem, ty.
Ja
Ja pierdolę, nie. Idę kurwa.
Możemy mi dowieść we trzech.
Zaraz pójdę solo grać i kurwa.
Flashuję na
Pięknie, Paweł.
Leci na okno. Poszedł na okno flash.
Podobała się ta zagrywka?
Jak kurwa simple, nie?
Leży.
Ja pierdolę, ty! Gruby polski simple! Dobrze, Paweł! <laughs> Ale napierdalasz. Nie oddycha, kurwa, dawaj! Emeryty jadą!
Na wózkach.
A ja puszczę mi jak coś. A, jest, a nie kryje.
Kurwa, tam młodzi siedzą takiego fraka, nie widzieli od urodzenia. Kurwa, co to było?
Co się dzieje?
Mogłem grać czas. Nie!
Trolujemy.
Lewo wejście.
Kurwa.
Patrzę, patrzę.
Nie, co jest? Kurwa, no.
Że jesteś tu.
No widziałem go, no. Ja pierdolę, no.
Pongowski, kurwa, co ty robisz?
Nie wiem, no.
Ja ci dam, Boże.
Ej, Pago, złap teraz górę silosa za niebieskiej, jakby chcieli z drzwi coś tam rzucić na mnie i złapać górę.
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem. Złap górę.
Za niebieskiej górę silosa.
Gó- Dobra, rozumiem. Przegrałem ci już jeden mecz.
Lecę do lewej.
Dawaj, dawaj.
Jest góra. Brawo ja.
Jeden flash.
Ale ogólnie on mnie zrepikował jeszcze świr.
Jeszcze jeden hitem zajebał. Nie no, stoi jak pizda na kaczych nogach na tej skrzynce, kurwa mać.
Ja byłem
Dacie mi
Do przebu można.
Ja mam od... Kurwa, czekaj.
To jest to.
Kurwa, ja miałem odwrotnie słuchawki załóż. No nie mogę, ty.
A tak się zdarza. No,
Ale od tego meczu, tak?
Dopiero w drugiej rundzie.
Pierwszy raz w życiu się coś takiego...
Ja sprawdzę jeszcze screama, odpuszczam.
O kurwa, nie trafiłem.
O, jaki seksizm.
Przepiłam kiedyś spermę, tak.
Czyli możemy tak. Wziął ktoś sperma i seks? Fu, obrzydlistwo, jaki seksizm.
Przepiłam kiedyś spermę, tak.
Co? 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 Tomek! Richter! Widziałeś to?